Siemano, jestem Rev0lution i zapraszam was dzisiaj do odcinka z Tribal Wars dwa. Jak widzicie, zacząłem wczoraj grać na nowym serwerze w Poenari po dwuletniej przerwie w tej oto grze. Tak więc zapraszam was, będę robił prawdopodobnie plemię, yy, które będę chciał wyprowadzić do końca świata obecnego, czyli S szesnaście chyba to już jest. Żeby ze mną zagrać, musicie podać w komentarzu swój e-mail albo po prostu wybrać świat, yy, pół, nie, region, region to jest północny wschód chyba. Tak, północny wschód wybrać, aczko, albo po prostu dać podać swój e-mail w komentarzu i wtedy mogę was bezpośrednio zaprosić yy, obok mnie tutaj. Tu podaję e-mail, tu wpisuję po prostu widz Rev0lutiona i coś takiego i po prostu przychodzi na wasz e-mail zaproszenie. Tak, tak to by było na tyle. Z innych gierek będą odcinki, aczkolwiek jeszcze myślę z jakich, ale będą na sto procent. Także póki co zapraszam was do, jeżeli chcecie ze mną pograć w Tribal Wars dwa, czyli Plemiona dwójka, to zapraszam. I no, do następnego odcineczka. Siemano. No, do następnego odcineczka. Siemano.